Iris? Iris!
A! Tak, halo? Halo?
Iris, czemu jeszcze jesteś w łóżku? Carissa i Lina za chwilę się tu pojawią.
O.
Pamiętasz? Miałyśmy razem poćwiczyć.
O, ja też dziś zaspałam.
Hmm?
O, dlaczego jestem taka śpiąca?
Hmm. <laughs> I gdzie jest Amaru? Miał was obudzić. Hm? <laughs>
Proszę, przygarnij mnie. O, o, jesteś taki słodki, jak balonówka. Hej, nazwę cię Balonik. Chociaż nie wolno mi mieć zwierzaka. Więc musisz być wyjątkowo cicho, jasne?
Nie ma pojęcia, kim był do tej pory, prawda?
Nie ma. Dzięki moim czarom zdaje mu się, że jest kotkiem, który potrzebuje domu.
Dzień dobry. Amaru! Co tu się dzieje?
Amaru gdzieś się podział.
A może on uciekł?
Niby dlaczego miałby uciec?
Pewnie poczuł się odrzucony po tym, jak przygarnęłyśmy Bogana.
Pomożemy wam go szukać.
Dziękuję. Gdybyście go zauważyły, wiecie, jak nas znaleźć.
Hmm.